Szatan w kasku czerwonym, w niebieskim Nicki Pedersen, nasz Krzysztof Kasprzak w białym i po prawej ręce jeszcze rywal w kasku żółtym, czyli Fredrik Lindgren. Nie ma Tomasza, trzymamy kciuki za Kaspera. Kasper, dobry dojazd. Co teraz zrobi? Wystawił mu tam koło Nicki Pedersen, musi być przycinka, ale na razie jest czwarty, ale pięknie! Wywozi całą trójkę rywali. Za szeroko. Lindgren pierwszy, Kasprzak drugi, ależ to by była sensacja. Ale Emil jest groźny. Kasper teraz w krawężni. Tak jest, Emil jeszcze bardziej po krawężniku. Fredrik Lindgren na prowadzeniu. A więc jednak okazało się, że były gdzieś zapisane w zeszycie, w kajeciku te ustawienia na najważniejsze wyścigi, bo teraz w półfinale nie daje rywalom tutaj żadnych szans. Fredrik Lindgren, a teraz w tarapatach jest jadący do wielkiego finału Krzysztof Kasprzak, bo Emil teraz szykuje ostatnią akcję tego wyścigu. Bierze wywieziony za daleko, rzuca go. Kasper jest w finale, tak jest. Drugie miejsce za Fredrikiem Lindgrenem. Emil mimo ambitnej postawy, mimo pogoni. No tutaj było parę myśli nieuczesanych, niepoukładanych. A Nicki Pedersen, który również miał gonić Grega Hancocka. Jak niepyszny teraz, bez żadnych punktów zjeżdża do parku maszyn. Cóż za sensacyjne rozstrzygnięcia. Miało być tutaj dwóch Polaków na podium. Mówiłeś o tym zakładzie. Pokażesz na chwilę ten mikrofonik, Adasiu?